Siema, siema. Stwierdziłem, że sobie nagram, znaczy w sumie to sobie zrobię streama i stwierdziłem, że powinienem mniej grać prywatnie, bo przyszedłem 10. raz Mom's Heart, 10. raz pokonałem i odblokowałem Blue Baby i It Lives, więc stwierdziłem, że sobie zagram, ale też stwierdziłem, że sobie streama odpalę, więc no gramy, nie? Gramy sobie i tylko, no chyba zagramy sobie Blue Baby. Blue Baby ma taki item. Tak. Taki item ma. No to wygraliśmy chyba giereczkę. <laughs> Ale dobry item na start. Ja cię panie, nie. Ja pierdzielę. Ale to jest dobry item. I za każde gówno, które ono rozwali, te It Lives, znaczy Blue Baby, dostajemy muchę, więc spoko. No i lecimy, nie? W ogóle chyba sobie zaraz z tego muszę czat odpalić na telefonie. Oj, oj. No i Blue Baby nie ma zwykłych serc, nie może zbierać czerwonych serc. Jak dostaje HP upa, to dostaje tak jakby Soul Hearta, czyli nie dostanie konteneru na czerwone serce. I to jest plus, ale jednocześnie minus. Bo plusem jest to, że mamy jakby zawsze 100%, znaczy, że jakby nie zmniejszą nam się procenty na Devil Room, na Angel Room. Ale nie mamy jak się leczyć, no chyba że przez te Soul Heart. Więc jakieś te książki, co, albo na przykład The Nail będą nam bardzo pomocne. Albo ten, nie pamiętam, jak on się nazywał. Ten skubaniec mały. Dark Bomb nam się też przydał. Uuu, fu, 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 fu. Mamy, ja pierdziule. Mamy raz, dwa damage, jeszcze takie coś. Ole, mamy 8 damage'a, można wręcz powiedzieć. Haha. Dobre gówno, dobre gówno się nam trafiło. W ogóle sobie tak zrobię. I sobie odpalę czat i chyba sobie podepnę pada, bo gram na kompie teraz. A na kompie się gówno, a nie gra. Więc tak. Idziemy sobie tu. Zobacz kanał. Sobie transmisję odpalimy, wyciszymy i sobie zobaczymy czat.
No, na razie nikogo nie ma chyba. No trudno. Dobra, to sobie podepnę pada. W ogóle sprawdzę coś, czy mnie słychać dobrze. Halo? Halo, halo? Dobra, dobrze mnie słychać. Więc git. Dobra, to podepnę sobie pada. I lecimy. Dobra, w ogóle sprawdźmy, czy teraz mnie będzie słychać. Halo, halo, halo. Dobra, chyba jest git. Więc spoko. O nie.
No, na pewno.
Co tam? O, dobra. Halo, halo, stream, stream. Dobra. Halo?
No, dawaj do Valoranta.
No dobra. Jak coś będziesz na streamie?
Mega.
Wiem, że świetnie. Czekaj, tylko przejdę se pokój jeden. Ale mamy dobre itemy. Ja pierdziule, nie. Takie zarąbiste itemki.
Z kim ty grasz?
Co to jest? The Helping? Nie znam tego itemu. Dobra. To zobaczmy tylko sobie item room. Nie? Ale mamy naprawdę takie mocne itemy. Mam. O ja pierdziule. Takie dobre itemy. Gościu, aż niepodobne. Na streamie nie mam takich dobrych itemów.
Może tą postacią coś się uda zrobić. I pójdziemy sobie na Angel Roomy chyba. Bo chciałbym odblokować D6 na Isaacu. A D6 się odblokowuje tak, że trzeba pokonać właśnie tą postacią Isaaca. W tym, okej. Justice. Uff, uf, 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 uf. O, ho, ho, ho. Nie no, wolę gówno, bo z gówna może... Gówno jest dobre. Nie jest takie złe, jak się wydaje. Czemu mi to pokazuje jakieś... Czemu mi streama wyłączyło?
A jakie masz itemy? Czy co? No. No.
Teraz ty widzisz streama?
Ta, a jakie masz itemy?
Widzisz teraz, że jestem w OBS-ie?
Ta.
No to mam, że mam double pociski i mam większy damage. A widzisz, jak się teraz bije z czerwonymi gównami?
No. Powiem ci starczą. To z kim ty grasz? Kim ty grasz?
O Boż!
To jest dobre? A.
O, bardzo dobre to jest. To daje plus 10.
Co to jest za postać?
To jest Blue Baby.
No co to jest za postać?
Blue Baby to jest nowa, odblokowałem ją. O, i tutaj są te. Jest biblioteka. A, dobra. Łos.
Dobra, dawaj do Valo.
Dobra. To widzowie, jednak zmienimy tytuł streama, jeżeli się da. Nie no, da się chyba podczas streama zmienić. Kurde. O Jezu, to było niebezpieczne.
Dobra. Zarąbiście na razie jest. Jeszcze pójdziemy tylko do księgarni. Do księgarni? No, do biblioteki pójdziemy, bo zobaczymy, jakie są tam itemy.
Czemu mi wyszedł? Jakie...
Co się stało? Kurwa, nie mam. Musimy znaleźć klucz. Nie! <laughs> Dlaczego? Dlaczego? Dlaczego, gościu? Dobra, wysadźmy to. Nie. Ja. Dlaczego ja wziąłem tu gówno? <laughs> Jesteś w ogóle?
Tak, czekam na ciebie w Valoranta.
Nie, no bo szukam klucza. A czemu tak długo szedłeś do tego sklepu rąbanego?
Po prostu musimy było.
Dobra, to gdzie idziemy? Do item roomu czy do biblioteki? Kurwa, ale teraz byłoby tak dobrze, gdybym miał tą żarówkę. O! O, dobry item. Dobra, to idziemy na boss. Na bossa. Gdyż dostaniemy Biblię jakąś. Przynajmniej powinniśmy. Chociaż z Angel Roomu Biblia... Z Angel Roomu to tak średnio. Z Angel Roomu chciałbym Secret Harda. Czy tam Skirt Harda? Nie wiem, jak to się nazywa. Wow, wow, wow. Koledzy. Nie za dużo strzelacie pocisków. Co to ma być?
Koleżko, koleżko, w sumie to jeszcze do bibliotekarni mogłem iść. Dobra, to pójdziemy do bibliotekarni i pójdziemy chyba już na Valo, żeby Esu się nie wkilżył. <laughs> Kurde. Ale teraz bym tak żarówka by się przydała, kurwa. <laughs> Dlaczego wziąłem to gówno? No, dziękuję bardzo.
Ostatnio w przyszłym tygodniu.
Trochę nie pomagasz mi, mama. Wiesz?
Nie interesuje mnie to!
Idź stąd w takim razie. Idź stąd w takim razie.
A ty się wyciąglacił.
Dobra, idź stąd!
Co tu się wyciąglacił?
Co? Co? Nie wiedziałem, że to tak działa. Nie, to jest lepsze. No dobra. To idziemy. Jesteś ananas?
No.
To już wchodzę.
No czekam na ciebie.
No dobra, ja czekałem na ciebie z godzinę. Wiesz? Tak kurwa.
Co ty tu? Co ty chcesz pierogi zjeść, Hermes?
Nie no. Dawaj. Wchodź. Dołączaj do mnie. Ananas. 10, 9, 8, 7. Fajnie byłoby teraz wygrać, gdyż to jest mecz o rank upa.
Rank upa?
Rank upa. Punkt. Punkt. To jest mecz o punkt. O punkty. To jest mecz o punkty. Co to jest to? Wiesz coś mów, ananas. Bo chcę sprawdzić, czy mam lagi. Halo? Halo, halo.
Aha, mówię coś, mówię coś.
Okej. To chyba nie mam lagów. Ale mnie dupa boli. To chyba jednak mamy lagi.
To co mam wziąć? Breach, Kajo. Ja Kajo chciałem wziąć. Ej, nie fajnie.
Nie no, chyba nie ma lagów. Nie no, chyba nie ma lagów. Tylko to buczenie jakieś słychać w tym mikrofonie pierdzielonym. Się nie dziwię. Jak już oblany wodą był i innymi gównami, no to był bity przez cały czas. Biedny mikrofon.
Risk of Rain jest.
Znicz dla mikrofonu w komentarzach.
Dobra, jesteśmy typową Pocket Sky. Psych! Biorę psa. No, miałem lepszy, ale wolę wziąć psa. Ale jestem Sigma.
Chyba jesteś Ligma, poza tym mamy trzech, kurwa. Mamy trzech hybrydziarzy.
Ale mam, ej, nie chciałem brać duelisty. Ale jesteś dobry, Kajo.
Ale kurwa te lepie.
Ale movement jest.
Ale te lepie. Dobra, nie. Koniec streama, kurwa. <laughs> Wyusuwam go. <laughs> Ej, ty, można przyciąć streama?
Oj, let's go. Ej, ale każdy dostał z nich, oni mieli lowa, to NPC.
Dobra. Koniec. Przepraszam was, widzowie.